Witam was wszystkich, Piotr, jestem czas na 40. odcinek. Jutrzejsze przygotowania do drugiej części KolędyChallenge. Będę zaśpiewać Christmas Alcoholism i powiem wam, chłopaki i dziewczyny i jaka piosenka wam się podoba, Christmas Alcoholism. Zaraz wam prześlę jutro Wigilia filmik z drugiej części KolędyChallenge Christmas Alcoholism. Będę zaśpiewać piosenkę, tylko zajebistą Christmas Alcoholism, a w pierwszym dziesiątym Last Christmas będę śpiewać w trzeciej części już w piątek. W sobotę I Want for Christmas Is You. Ostatni w finale, czyli czwartej części, czyli wielki finale w KolędyChallenge i potem po challenge'u 31 grudnia Lockdown Challenge dopiero o godzinie 14 przed Sylwestrem ze Stryszonem. Proszę Państwa, zapraszam Was do jutrzejszego oglądania na Facebooku. Pozdrawiam Piotr Streja. Widzimy się jutro na 41 odcinku. Pozdrawiam. Subskrybuj, kliknij dzwoneczek i daj mi lajka. I jeszcze raz pozdrawiam. No, do widzenia. Widzimy się na 41 odcinku.